Cześć, dzisiaj chcemy Wam pokazać, w jakich pomieszczeniach, w jaki sposób możemy zastosować naszą płytę wielkoformatową, dlatego spotykamy się na zewnątrz, żeby pokazać Wam korytarz, czyli użyteczność publiczną, najczęściej używaną przez klientów. I chcemy Wam pokazać, w jaki sposób możemy tę płytę wykleić i zamontować. Pierwsze, co widzimy wchodząc, no to najważniejsze otwór pod alarm oraz włącznik przeciwpożarowy. Pod to wszystko możemy wywiercić dziurę w płycie w bardzo szybki, prosty sposób. No i też pomieszczenie, które pomimo tego, że ma ponad trzy metry wysokości, a płyta ma dwa osiemdziesiąt, to dzięki profilom aluminiowym możemy tę ścianę wykleić równomiernie w jednej płycie, a jednocześnie zachować ciągłość w stylistyce. Tutaj również pokazujemy, że możemy dzięki naszym maszynom C N C wywiercić w tej płycie, wyfrezować tak naprawdę loga konkretnych firm i wykleić środek inną płytą. Dzięki temu te logo się wyróżnia, więc bardzo fajna rzecz w użyteczności publicznej, gdzie mamy dużo firm, tak jak tutaj w tym korytarzu jest kilka firm i dzięki temu zachowujemy jedną stylistykę w zaprojektowaniu tego wnętrza. Po drugiej stronie korytarza mam płytę w podziale profili aluminiowych naszej listwy trzy D, która może być wykorzystana bez oświetlenia ledowego albo z oświetleniem ledowym. Dzięki temu, że płytka jest zarówno lekka, jak i ma klasę ścieralności numer cztery, no to możemy ją użyć zarówno na podłodze, jak i suficie. Dzięki temu zarówno podłoga, ściana, jak i sufit może być w jednej stylistyce. Teraz chcę Wam pokazać inny typ korytarza. Korytarz no jak w biurowcu, czyli z otworami drzwiowymi do poszczególnych biur, ale jako producent drzwi ukrytych w konstrukcji aluminiowej jesteśmy w stanie wypełnić skrzydło drzwiowe tymże materiałem, dzięki czemu i na ścianach, i na drzwiach mamy ten sam materiał. A teraz chcemy Wam pokazać ościeżnicę linii Sekret Drzwi, jedyna na rynku, która nadaje się do obłożenia właśnie tym materiałem. Jak widzicie, płyta dochodzi do samego rantu, dzięki czemu widać tylko jedynie delikatną czarną obwolutę.
Ościeżnica jest akurat w kolorze czarnym, e, czyli dobranym akurat do tego dekoru. I jak widzicie, nawet od strony wewnętrznej możemy ją ukryć, dzięki czemu innym materiałem możemy rozpocząć nowe pomieszczenia. Tak jak wspominałem przy okazji korytarzów i holów, możemy również okleić płytą wielkoformatową drzwi. Drzwi marki Zero Mur, czyli skrzydło drzwiowe w konstrukcji aluminiowej do wypełnienia materiałem do sześciu milimetrów. Idealnie nadaje się więc do tego nasza płyta, choć z jednej i z drugiej strony możemy okleić inny materiał. Przykładem jest chociażby to skrzydło, które po drugiej stronie ma lustro. A dlaczego by nie użyć tego jako element dekoracyjny do salonu? Przecież idealnie nadaje się do wnęki pod telewizor czy na ściankę wokół tejże wnęki z telewizorem. Zresztą widzicie to na załączonym obrazku. Tu wykorzystana akurat płyta typu Yachtwood, czyli fornir oraz monokolor kaszmirowy. Parapety może nie są najbardziej reprezentatywnym elementem naszych pomieszczeń, ale jednak integralnym, więc dzięki temu, że płyta nadaje się do mocno nasłonecznionych pomieszczeń i elementów, no to właśnie parapety są idealnym zastosowaniem na to, żeby w jakiś sposób estetyczny przykryć ten element pomieszczenia. W połączeniu z listewką tworzy naprawdę ciekawy design, także warto o tym pamiętać przy projektowaniu. No i łazienka, no bo w końcu płytka wielkoformatowa jest wodoodporna, więc idealnie nadaje się do strefy mokrej. No i tak, po kolei. Prysznic, najbardziej mokra strefa, ale nie ma co się martwić, bo płyta jest w pełni wodoodporna. Możecie do, dostać od nas również gotowy moduł oklejony tym materiałem, dzięki czemu pomimo tak obłego kształtu, jakim jest to siedzisko, może ono wyglądać w taki sposób. Czy moduł wnękowy Wallbox już wyklejony tą płytą, dzięki temu mamy też element wyróżniający się w tym prysznicu. Umywalka, często oklejana spiekiem, kamieniem, niezwykle trudne. Najczęściej zajmują się tym specjalistyczne firmy, które na swojej maszynie C N C docinają, a potem wyklejają te umywalki. Tutaj możemy zrobić to bezpośrednio na inwestycjach, dzięki temu, że materiał jest tak łatwy w obróbce, no to możemy bez problemu ją wykleić. Zabudowę wanny. Kolejna trudna rzecz do zrobienia w spieku, w płytce wielkoformatowej, która jest krucha, bardzo delikatna. Tutaj możemy zrobić, jak widzicie, bardzo skomplikowane rzeczy, a zrobimy to bardzo szybko, bardzo sprawnie i bezpiecznie. Na koniec oczywiście podłoga, bo i również na podłodze możemy położyć tę płytkę, jako że ma klasę ścieralności numer cztery, o czym wspominałem już wcześniej. Nie ma problemu tutaj z poślizgiem, możemy bezpiecznie po niej chodzić. Jak widzicie, zastosowań jest naprawdę wiele, więc w tym przypadku ogranicza nas jedynie wyobraźnia.